A wejdziemy sobie tędy. Ale ty man cofa. Jest cytryna, tylko za drogo może być. I to za wielkie, nie? Siądzie, jak wydzwoni w krzoka, to po ptoku. <coughs> Pędzi, <laughs> przepraszam, Żociki te. Nie tylko, że dwa zero zero osiem już kosztują dwanaście tysięcy. Grosik więcej, dwanaście dwudziestoroczniki można kupić.
No ładnie. No ale to Benie, tak?
Nie, jeden pięć diesel.
Tak? Diesel gdzie kupić?
No właśnie, nowe budzie dwa zero zero osiem.
To, to nie
Po trzynaście i pół w G T Line braliśmy już. O, to jest ten model.
O, o, to żadne.
W G T Line to jest G T, taki czternaście i pół płaciliśmy, dwudziesty pierwszy rok. Grosz więcej, no ale żona byłaby, znaczy nie, przede wszystkim żona chce Citroena.
O, masz trochę.
Czy, czy ty? Lekko podziabany.
Nie podjechany.
Błotnik drzwi, miętowy kolor damski.
Ale będzie przyroda chyba.
Poduszki na miejscu. Benzyna, okej.
Chyba ja, bo jest siódemka.
Tak, no to tak. Jakieś było wyjście, chodź wejdziemy sobie tędy przez płotek. Przez graciczki, żeby nie łazić ulicą, żeby główną krzaczorem zarosło, panie. Weź pan mi to, kurde, spod nóg. O chuju złoty. Się wdupiłem w jakiś zarośla. Jeszcze te grabki mam metalowe od pana Alika. Do wyrównywania kamyków. Te tetki w kabrio, ty. Może by łokcia. Te tetki w kabrio nie chcecie? Rodzinny samochód. Ale rzadko, gdzie to wyhaczył. Od sprzedawcy jabłek z Mazowieckiego. B M W siedem widziałem tył. R S siedem się miało wiśniową. trzy zero Benz na gazie, kurde. Gaz był po siedemdziesiąt groszy. W moich czasach takimi tylko jeździły, jeździły gwiazdy biznesu wszelakiego maści. Wszelakiej maści. Ja sobie tutaj spokojnie rowerkiem. Tupyk, tupyk, tam sobie wyjdziemy z tyłu. Tanich całe stosy. Ej, Litwo, ojczyzno moja, znaczy wasza. Czy ich.
Skuter, skuter. Co ten skuter? Pajęczyna. To babie lato jakieś. Italia, tylko naklejka. Lekkie przydzwonienie. Przypierdniczył. Lecz psieńko subtelnie przy łoju. Salam alejkum, bro. Tutaj nic. Tutaj nic, tu za drogo, a tutaj w kącie jest cytrynka, ale za nowa. Siedzi w kącie, gryzie prącie, to stary żart. Salam alejkum, bro. A ta ładna tutaj jakaś. Piękna. W środku zwyczajna, ale z zewnątrz prześlicznie. Chyba że ją w polerkę rzucili. Co się żona widzu uparła na Citroena w dieslu w dziewiętnastym, osiemnastym roku. trzy dwieście euro. Plusik jeden sześć benzyna M P I. Dziewiąty rok. trzy dwieście euro Octavia T D I dwa zero R S. A czemu R S A? A faktycznie R S A w środku, a na zewnątrz co? Że nie. No widocznie nie. Tiguanik. Superb. Lecimy dalej. Widzu przemknął znowu daleko, szybko, błyskawicznie. Piękna sześć w S-line. pięć z head-upem i panoramą bez radara. Radara czy radaru? O cię chuju, przepraszam. Wyrwało mi się z gardła. Nie pytam, bo po co mam się denerwować. Tutaj ostatnio gdzieś był Golf wyrwany spod czereśni. Golf czwórka. Prawdopodobnie poszedł do czyszczenia, albo już go dawno nie ma. Tutaj gdzieś stał. Śladu po golfie. Ani, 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 ani. Nie ma, nie ma, szuk.
Zgoda. Ten tu piękny. Nie ma tej, tej A cztery Golfa czwórki. Siedana kolega. Piękna była. W skórce jeden dziewięć T D I. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.